Cześć! Dziś postanowiliśmy zrobić gigantycznego Skittlesa. Otwórzmy paczkę i zobaczymy, z czego się składa. W środku są takie małe cukierki. Jeśli je zmiażdżyć, stanie się jasnym, że na zewnątrz jest kruchy karmel, a wnętrze jest miękkie, gumiaste. Kupmy wszystko, czego potrzebujemy do zrobienia ogromnego Skittlesa. Przede wszystkim potrzeba bardzo dużo cukru. Skrzynka oleju. Idziemy do działu z warzywami. Bierzemy dużo cytryn. Wybieramy największe, dojrzałe arbuzy i wkładamy je do koszyka. Potrzebnych jest w sumie siedem arbuzów. Na kasę wjeżdżamy z dwoma wózkami. Rozładowujemy ich. Rachunek wyszedł na sto sześćdziesiąt dwa dolary. Dodatkowo kupiliśmy jeszcze trzydzieści kilogramów syropu glukozowego. Aby ułatwić pracę, wlewamy go do dużego rondla. Na potrzeby tego filmiku zamówiłem coś specjalnego. Półkule akrylowe. Będą formą dla naszego ogromnego Skittlesa. Formę napełniamy olejem i rozprowadzamy pędzlem. Odwijamy pergamin. Wykonujemy dość głębokie nacięcia wzdłuż krawędzi. Ostrożnie wkładamy go do formy. Dzięki olejowi pergamin dobrze przylega. W ten sposób przeklejamy wszystkie wewnętrzne strony półkuli. Gotowe. Wyszło świetnie. Rondel stawiamy na wadze. Wrzucamy do niego sto pięćdziesiąt gram syropu glukozowego. Wsypujemy trzysta pięćdziesiąt gram cukru. Wlewamy sto mililitrów wody. Stawiamy go na kuchence. Gotujemy syrop. Pamiętaj, aby użyć termometru. Czekamy, aż temperatura osiągnie sto czterdzieści siedem stopni. Gotowe. Teraz wyciśnij trochę fioletowego barwnika spożywczego do łyżeczki. Mieszamy z karmelem.
Forma z akryla nie lubi dużych zmian temperatury. Aby ją podgrzać, włączamy najgorętszą wodę i napełniamy wannę. Formę opuszczamy do wody i dopiero teraz dolewamy karmel. Tak, tak bardzo długo będziemy napełniać formę. Postanowiliśmy zrobić podwójną porcję, a nawet w dwóch rondelkach jednocześnie. Wstawiamy na kuchenkę, gotujemy do pożądanej temperatury i kolorujemy. Drugą formę kładziemy do wanny, lejemy karmel na ścianki. Tak gotowaliśmy i polewaliśmy karmelem przez siedem godzin. W pewnym momencie zaczęło krzywo się układać i musieliśmy stopniowo zakrywać całość łopatką. Wracamy z formą do studii. Zrobiliśmy już zewnętrzną warstwę cukierka. Teraz musimy zrobić wewnętrzną część. Skittlesy mają wiele różnych smaków. Postanowiliśmy zrobić własny, arbuzowy, a taka mocna prasa mechaniczna nam w tym pomoże. Arbuzy stawiamy pod kran i dokładnie myjemy z brudu. Czyste arbuzy wkładamy do ogromnej miski. Pod prasę instalujemy koryto, a na górze taką metalową beczkę. Bierzemy arbuza, odcinamy ogonek i z drugiej strony też. Stawiamy go pionowo i usuwamy całą zieloną skórkę. Pozostał nam tylko miąższ. Wrzucamy go do beczki. Nakrywamy metalową przykrywką. Bierzemy kolejnego arbuza i obieramy go w ten sam sposób. Wkładamy go również do beczki i przykrywamy. Uprzednio podstawiamy dwudziestolitrowy pusty zbiornik. Do niego lejek. Zaczynamy przekręcać śrubę. Upewniamy się, że wchodzi w rowek metalowej przykrywki. Sok bardzo łatwo się wyciska. Wpada do rynienki i później do zbiornika. Zaciskamy prasę z całych sił. Z dwóch arbuzów soku okazało się niewystarczająco. Postanowiliśmy obrać trzy arbuzy naraz i pokroić na kawałki.
Ładujemy je do bębna, przykrywamy żelaznymi dyskami. Wyciskamy. Oczyszczamy kolejnego arbuza. Też wyciskamy z niego sok. Wyszedł prawie pełen baniak. Ale chcę, żeby mój Skittles był kwaśny. Wyciskamy sok z cytryn. Najpierw toczymy je rękoma po stole, aby zniszczyć strukturę wewnątrz. Następnie kroimy i wciskamy sok rękoma. Cały powstały sok przelewamy przez sito do baniaka. Zanim dotarliśmy do studia, sok się rozwarstwił. Czerwona część znalazła się na dole. Postanowiliśmy spróbować. Smak wcale się nie zmienił. Czyli prawdziwy sok z arbuza może być przezroczysty. Porządnie potrząśniemy baniakiem i kolor wraca. Dla nadzienia z karmelu potrzebne są cztery garnki. Do każdego z nich wlewamy sto pięćdziesiąt mililitrów soka z arbuza. Następnie dwieście gramów syropu glukozowego. I po trzysta gramów cukru. Wszystko to stawiamy na kuchence. Pamiętaj, aby w jednym z garnków umieścić termometr. Karmel się gotuje. Można go zostawić w spokoju. Po prostu czekamy, aż osiągnie sto dwadzieścia trzy stopnie. Otwieramy masło. Kroimy go na małe kawałki. I pojedynczo wrzucamy do garnków. Jeszcze łyżeczkę białego barwnika. Mieszamy. Karmel jest gotowy. Po prostu zalewamy go w formę. Nie macie pojęcia, jak długo to wszystko gotowaliśmy. Półtora dnia! Wreszcie formy są wypełnione. Dopiero następnego dnia karmel całkowicie ostygł i nabrał porządnej, miękkiej konsystencji. Za pomocą noża odłupujemy nierówne krawędzie karmelu. Przykrywamy jedną półkulę pergaminem. Kładziemy deskę na wierzchu i odwracamy. Zdejmujemy formę. Odrywamy pergamin.
I odwracamy połówkę naszego cukierka. To samo należy zrobić z drugą połową. Najbardziej ryzykowną rzeczą jest przeniesienie jednej półkuli na drugą. W tym momencie zdarzyła się najstraszniejsza rzecz. Półkula wyskoczyła z formy i usłyszeliśmy chrupnięcie, które nas bardzo zaniepokoiło. Próbujemy połączyć dwie połówki. Odrywamy pergamin i widzimy, że zewnętrzna warstwa karmelu pękła. To nas zasmuciło. Cóż, co możemy zrobić? Staramy się uratować przynajmniej nadzienie. Przenosimy je do formy. Będziemy musieli przerobić polewę karmelową, ale tym razem zrobimy to inaczej. Ponownie zakrywamy formę pergaminem. Umieszczamy obręcz oklejoną pergaminem po środku. Za pomocą suszarki do włosów porządnie rozgrzewamy formę. Ponownie gotujemy fioletowy karmel. I w tym momencie stało się coś naprawdę strasznego. Gorący karmel eksplodował z taką siłą, że wybił kratkę wyciągu. Zachrypał cały sufit, połowę studia i nawet moją twarz. Z ciężkimi oparzeniami i urazami oczu karetka zabrała mnie do szpitala. Jeśli chcecie zobaczyć, jak teraz wygląda moja twarz, kliknijcie w link w opisie, która was przeniesie na Instagram. Powiem wprost, to nie widok dla ludzi o słabych nerwach. Ja na razie wracam do zdrowia, a dokończy Skittles mój ojciec. Wlewamy fioletowy karmel po ściankach formy. Spiłujemy postrzępione krawędzie. Odwracamy pustą półkulę. Odrywamy pergamin. Wyjmujemy obręcz ze środka. Polewamy krawędzie dolnej półkuli jeszcze gorącym karmelem. Teraz bardzo ostrożnie i delikatnie łączymy obie półkule. Złączenie jeszcze raz smarujemy karmelem. Bierzemy nadzienie, które udało nam się uratować. Za pomocą noża odcinamy od niego kawałki. Napełniamy nasz Skittles po krawędzie.
Zakrywamy z wierzchu pokrywką. Złączenia zalewamy karmelem. Nadmiar po prostu odcinamy nożem. Podgrzewamy nasz Skittles z wierzchu palnikiem, aby roztopić małe odłamki i okruchy karmelu. Na arkuszu pergaminy rysujemy literę S. Rozpuszczamy białą czekoladę na parze. Pobieramy go w zwykłą strzykawkę. Z jej pomocą najpierw rysujemy kontur litery, a następnie wypełniamy go w środku. Czekamy, aż czekolada stwardnieje. Przenosimy ją na cukierek. Zrobione. Ogromny Skittles jest wreszcie gotowy. Na jego przygotowanie straciliśmy dużo pieniędzy, czasu, a przede wszystkim zdrowia. Gdyby mój tata mi nie pomógł, prawdopodobnie nigdy nie skończylibyśmy tego filmu. Napiszcie w komentarzach: dzięki tacie za pomoc. Będzie mu miło. Nasz Skittles waży siedemdziesiąt osiem kilogramów. Rozbijmy go. Spróbujemy jednocześnie dwa elementy, polewę karmelową i nadzienie.
Cześć wszystkim! Myślę, że wiele osób próbowało tego batonika Kinder Bueno. Otwórzmy go. Zrobimy taki sam jak ten, ale w ogromnym rozmiarze, ale najpierw trzeba spróbować. Na zewnątrz ma czekoladę, potem warstwę waflową z pastą orzechową, do tego dochodzi sam krem, który również jest orzechowy. Pierwszą rzeczą, którą potrzebujemy, jest ogromna forma. Mój ojciec zrobi go dla nas z tej wielkiej rury. Za pomocą taśmy mierniczej odmierzamy dwadzieścia metrów i zaznaczamy je markerem. Wiercimy otwór z boku śrubokrętem i piłujemy rurę wyżynarką. Teraz rysujemy wzdłuż i piłujemy dokładnie na dwa kawałki. Z drewna wykonujemy stojak, piłujemy dużą deskę na dwie części, odrysowujemy zewnętrzną średnicę rury i wycinamy ją wyżynarką. Za pomocą papiera ściernego wybijamy wszystkie zadziory. Potrzebujemy dwóch takich części. Między nimi kładziemy szeroką deskę i mocujemy wszystko wkrętami samogwintującymi.
Z drewna wycinamy też dwa duże półkoła i trzy mniejsze, ale za to dwa razy szersze. Półfajki umieszczamy na stojaku, sklejamy duże półkole i montujemy je w rurze. Dodatkowo mocujemy je za pomocą wkrętów. Montujemy brakujące części. W tym momencie kształt jest gotowy, ale żeby nadawało się do użytku, bierzemy małe półkolonie i owijamy je folią spożywczą. Zrobione. A samą formę polewamy olejem. Rozsmarowujemy go na ścianach i przyklejamy pergamin. Ustawiamy wszystko na swoje miejsca. Zaczniemy od orzechów. Jest ich dwadzieścia kilo. Wkładamy je do maszynki do mięsa i mielimy przez drobną dyszę. Teraz bierzemy się za melanż, cukier i kakao. Bierzemy jeden kilo rozdrobionych orzechów, włączamy melanż i wlewamy do środka. Przy okazji, na początku, gdy masa jest sucha, może się zacinać, więc podajemy mu rękę. Następnie dodajemy cukier i kakao w proszku. Po około czterdziestu minutach mamy pastę czekoladowo-orzechową. Przechylamy melanżer i wysyłamy całą pastę na patelnię. W ten sposób dziesięć kilo orzechów zamieniamy w pastę. Gotowe. Wyrabiamy ciasto na gofry. W misce gastro ubijamy czterdzieści osiem jaj.
Dodajemy trzy kilo cukru. Do aromatu to cukier wanilowy. Przechodzimy do masła. Kroimy półtora kilograma i przekładamy na patelnię. I jeden kilo margaryny. I wszystko stawiamy na kuchence. Roztapiamy ją i wlewamy do miski gastro. Za pomocą trzepaczki mieszamy do uzyskania gładkiej konsystencji. Następnie dodajemy trzy kilogramy mąki i wyrabiamy ciasto. Zrobione. Nabieramy łyżką i przenosimy na gofrownicę. Zamykamy. I po trzech minutach są gotowe. Można je wyjąć. Następnie nabieramy pastę orzechową i rozprowadzamy ją grubą warstwą na waflu. Następnie przyklejamy ją wewnątrz formy. Pracowaliśmy jak taśmociąg i podczas gdy jeden piekł gofry po cztery naraz, drugi umieszczał je w formie, aż była całkowicie pełna. Przechodzimy do kremu. Otwieramy butelkowane jajka kurze i wlewamy je do miski. W każdej z tych butelek znajduje się dwadzieścia jaj, a mamy ich w sumie dziesięć. Dodajemy trzy kilogramy mąki i całość mieszamy mikserem do uzyskania gładkiej masy. To jest tylko zagęszczacz. A śmietanę będziemy gotować w tym wielkim rondlu. Wyjmujemy z lodówki dużą ilość mleka, otwieramy je i wlewamy do rondla. Stawiamy go na palniku, przykrywamy pokrywką i włączamy gaz. Jak tylko mleko się podgrzeje, dodajemy do niego dwanaście kilogramów cukru i mieszamy mikserem budowlanym. Nie przestając mieszać, wlewamy cienkim strumieniem zagęszczacz.
Potrzebujemy również roztopić trzy kilo masła. Wlewamy do kremu. Tutaj dodajemy pozostałe pokruszone orzechy, a nasz krem mieszamy do uzyskania jednolitej konsystencji. Już zagęstniało. Wlewamy to do formy. Wafle smarujemy resztą pasty orzechowej i układamy na wierzchu kremu. To wszystko. Włożyliśmy ją do zamrażarki. Dwa dni później wszystko jest gotowe. Przechodzimy więc do kolejnego etapu. Otwieramy mleczną czekoladę i wysyłamy ją do marmitu. Włączamy go, aby zaczął się grzać i ciągle mieszając roztapiamy czekoladę. Jest płynna, ale żeby jeszcze lepiej szkliła się na batonach, dodajemy masło i mieszamy. Teraz jest to o wiele bardziej płynne. Teraz czas na wyjęcie formy z zamrażarki. Płynną czekoladę przelewamy na wafle i rozsmarowujemy, aż pokryjemy całą powierzchnię czekoladą. Do marmitu wlewamy więcej czekolady. Na wierzchu tabliczek czekolady kładziemy kawałek płyty wiorowej. Za pomocą folii stretch dociskamy je jak najmocniej. Najpierw opuszczamy formę na podłogę, a następnie odwracamy ją na podwyższonej powierzchni, pokrytej folią klingową. Folia stretch może zostać usunięta. Ostrożnie podnosimy formę, odrywamy pergamin Otwieramy folię spożywczą wokół drewnianego półkoła, wkręcamy w nią śrubę i wyjmujemy. I usuwamy samą folię. Dodatkowe granulki czekolady już się rozpuściły, nabieramy więc miarkę mlecznej czekolady i po prostu wylewamy na nią naszą tabliczkę. Jeszcze jedna warstwa. I dopiero pozwalamy czekoladzie stwardnieć. Pozostaje nam tylko powtórzyć te cienkie paski ciemnej czekolady. Wkładamy więc miskę do łaźni parowej, wsypujemy do niej ciemną czekoladę i cały czas mieszając roztapiamy ją. Już płynną czekoladę przelewamy do worka i polewamy nią naszą tabliczkę. Tak jest, nasz gigantyczny Kinder Bueno jest wreszcie gotowy. Myślę, że wyszło po prostu idealnie. Odetnijmy więc kawałek. Wnętrze jest bardzo podobne do oryginalnego Kinder Bueno. Spróbujemy. Okazuje się, że smakuje też bardzo podobnie. Pewnie zastanawiacie się, gdzie postawiliśmy ten ogromny bar. Po prostu zawinęliśmy go w folię do transportu i wysłaliśmy do domu matki i dziecka. Dzieci były nim zachwycone. Nie zapomnij polubić i kliknąć w tą playlistę. Do widzenia wszystkim, pa pa!